Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca, matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i samego siebie, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 naciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia jest dla nas wielkim zaproszeniem do stawania się uczniami w szkole Pana Jezusa. I ta liturgia słowa zbiega się dzisiaj z kanonizacją dwóch młodzieńców, którzy właśnie poszli za Jezusem na całość. Są globalnymi świętymi, też bardzo związani z naszym krajem. Uświadamiamy sobie, że to jest wielki dar dla Kościoła, ponieważ istnieje on po to, żeby rodzić świętych. Taki jest sens istnienia Kościoła. Jednym z nich jest Carlo Acutis, 15-letni Mediolańczyk, urodzony w Londynie, geniusz komputerowy, zafascynowany światem cyfrowym i nowymi technologiami. Jego duchowość opierała się na codziennej Eucharystii, adoracji Najświętszego Sakramentu i wielkim oddaniu Matce Bożej.
Dzięki przygotowanej przez niego wystawie o cudach eucharystycznych wiele osób, które nie rozumiało dogmatu o realnej obecności Jezusa w Eucharystii, pogłębiło swoją wiarę. Wyraził ją tak, jak mógł najlepiej w swoim wieku, na swoim etapie rozwoju. Może nie jako wybitny uczony teolog, ale jako po prostu chłopak z sąsiedztwa. Ta wystawa odwiedziła różne miejsca na całym świecie. Słynne stało się jego zdanie: Eucharystia jest moją autostradą do nieba. Bardzo kochał rodziców i dziadków i swoją mamę przyprowadził do Pana Boga, która, jak sama powiedziała, była 3 razy w kościele w ciągu swojego życia, przed pojawieniem się Karla. Cenił sobie podróże, morze i spotkania z przyjaciółmi. Mówił też, że wszyscy rodzimy się jako oryginały, ale wielu umiera jako kopie. Tak jak rówieśnicy uwielbiał kreskówki, filmy i gry komputerowe, korzystał z internetu, telefonu, grał w piłkę, realizował filmy i montował je używając swojej kamery. Z czasem rozpoczął studiowanie specjalistycznych podręczników, które są używane na wydziałach inżynierii informatycznej. Stał się pomimo młodego wieku bardzo sprawnym programistą. Lubił też zwierzęta, hodował w domu psy i koty. Był wolny od uprzedzeń w nawiązywaniu przyjaźni, zawsze gotowy do pomagania każdemu, kto zwrócił się do niego z prośbą. Łączył zwyczajność ze świętością. Miał w sumie takie same środki, żeby osiągnąć szczyty życia chrześcijańskiego, jakie mamy my, na wyciągnięcie ręki. Byle tylko chcieć sięgnąć po nie. Tydzień przed swoją śmiercią dowiedział się w szpitalu, że grypa, na którą rzekomo chorował, okazała się białaczką ostrego typu. Zmarł 12 października 2006 roku, ofiarując swoje życie za papieża i Kościół.
Zapewne wkrótce zostanie ogłoszony patronem internetu. Drugi z ogłoszonych dzisiaj świętych to 24-letni Piemontczyk spod Turynu, Pier Giorgio Frassati. Jego ojciec, nobliwy senator, ambasador Królestwa Italii w Berlinie, założyciel i współwłaściciel dziennika La Stampa, bardzo poczytnego do dziś, mówił o swoim synu czysty wariat. I w zasadzie poznał swojego syna dopiero wtedy, gdy umarł. Będąc blisko niego, nie wiedział, z kim ma do czynienia. Chciał ustawić swojego syna w roli swojego następcy, ewentualnie w roli prawnika, a on widział swoją przyszłość jako inżynier górnictwa pracujący z robotnikami. Cechowało go wielkie zamiłowanie do gór i sportu. Był bardzo też zaangażowany w działalność społeczną i apostolską. Wybitny niemiecki teolog Karl Rahner, który miał okazję poznać Frassatiego, mówił o nim, że odwagę i moc czerpał z samej istoty chrześcijaństwa, z niezłomnej pewności, że Bóg istnieje, że tym, co daje nam siłę, jest modlitwa, że sakramenty karmią to, co jest w człowieku wieczne i że wszyscy ludzie są braćmi. Frassati był takim żywiołowym chrześcijaninem, mocno związanym z Kościołem, należał do bardzo wielu różnych wspólnot, był pełen zapału apostolskiego i oczywiście zawsze gotowy nieść konkretną pomoc bliźniemu. Bardzo podchodził poważnie do wiary, a w służbie dla innych działał odpowiedzialnie. Jednocześnie jego wiara i zaangażowanie nie były pozbawione pewnej lekkości i prostoty.
Nie brakowało mu humoru i dystansu do samego siebie. Cechowała go autentyczna radość Ewangelii. Żyjąc intensywnie dla Pana Boga i w Nim, nie przestawał cieszyć się i fascynować życiem. Nie stracił nigdy swoich osobistych pasji i troskliwie pielęgnował przyjaźnie. To właśnie charakteryzowało Stowarzyszenie Ciemnych Typów, które założył. Członkowie tej wspólnoty mieli takie zawołanie, żeby wspinać się nieustannie ku górze, ku niebu, bez zniechęcenia, narzekania i na przekór wszelkim trudnościom. Dewiza tej grupy brzmiała: nieliczni, ale dobrzy jak makaron. Frassati praktykował też mistykę otwartych oczu. Pośród najmniejszych sióstr i braci z ulic Turynu poszukiwał i odnajdywał światło oraz błogosławieństwo życia. Śmiertelnie przy tym ryzykował swoim życiem, wychodząc do potrzebujących. W końcu prawdopodobnie od nich się zaraził nieuleczalną chorobą, jaką wtedy było polio. Ale radość ze spotkania z nimi była silniejsza niż naturalna ludzka obawa. I co jest bardzo piękne w tej postaci, uważał, że chrześcijaństwo bez wrażliwości społecznej, bez skupienia na podstawowych prawach człowieka staje się milczące i głuche. Nie bał się zabierać głosu w sprawach społecznych. Sprzeciwiał się wszelkiemu draństwu, jakie wynikało choćby z rodzącego się wtedy faszyzmu, bo przecież żył w pierwszym dwudziestoleciu poprzedniego wieku. Powtarzał, że faszyzm i nacjonalizm to przekonania zamykające horyzont, którym jest Pan Bóg, i nie da się ich pogodzić z Ewangelią.
Żyć w społeczeństwie znaczyło dla niego walczyć o powrót ducha chrześcijańskiego, ożywiać go tam, gdzie uległ zwątleniu, rozpalać go tam, gdzie w ogóle nie istniał. A polityka była dla niego przede wszystkim aktem wiary i nadziei. Moglibyśmy powiedzieć miłością albo moralnością w praktyce. Kto dzisiaj tak definiuje politykę? Pierwszą linią jego działalności publicznej była stała i nieugięta walka z wszelkimi formami ucisku. A demokracja, którą bardzo cenił, oznaczała dla niego w pierwszym rzędzie miłość do ludu i miłość do opuszczonych. To są właśnie ci nowi święci z sąsiedztwa. Jak mówił papież Franciszek, święci klasy średniej. Dzisiaj Kościół stawia ich przed nami jako siewców nadziei, po to też, żebyśmy wpatrując się w takich ludzi, którzy mieli w sumie do dyspozycji te same środki, które my mamy, żebyśmy też rozpalali w sobie pragnienie świętości i podążali drogą naśladowania Pana.